Ankara zostaje za nami. Jedziemy w stronę Kapadocji, miejsca, które ze względu na swój niezwykły krajobraz i bogatą historię od dawna było wysoko na naszej podróżniczej liście. Kapadocja to historyczna kraina położona w centralnej części Anatolii, obszaru znanego w starożytności jako Azja Mniejsza, miejsce, gdzie niezwykłe, wręcz bajkowe krajobrazy łączą się z bardzo głęboką historią tego regionu, także tą związaną z początkami chrześcijaństwa. Nasze zwiedzanie zaczynamy w Dolinie Paşabağ, znanej jako Dolina Mnichów. To jedno z najbardziej wyjątkowych miejsc regionu Kapadocji. Położona około 10 km od Göreme, należy do najczęściej odwiedzanych dolin w okolicy. Miejsce to słynie z niezwykłych formacji skalnych powstałych z miękkiego tufu wulkanicznego, ukształtowanego przez dawne erupcje oraz wielowiekowe procesy erozyjne. Charakterystyczne stożkowate kominy osiągają tu nawet około 40 metrów wysokości. Jednak Paşabağ to nie tylko formacje skalne i widoki, to także miejsce mocno związane z początkami chrześcijaństwa. Już w pierwszych wiekach naszej ery Kapadocja dawała schronienie wierzącym w Jezusa, a tutejsze doliny stały się miejscem życia pierwszych wspólnot chrześcijańskich.
Nasze kolejne kroki prowadzą nas do skansenów Göreme. To skalny kompleks kościołów i klasztorów wykutych w miękkim tufie wulkanicznym. Warto wiedzieć, że Kapadocja pojawia się także w dziejach apostolskich jako jedna z krain, z których Żydzi diaspory przybywali do Jerozolimy na święto Pięćdziesiątnicy. To właśnie tam usłyszeli przesłanie o Jezusie Chrystusie, stając się świadkami narodzin Kościoła. Potem wracali do swoich rodzinnych stron, niosąc ze sobą tę dobrą nowinę. W ten sposób Ewangelia zaczęła docierać także do miejsc takich jak Kapadocja, gdzie bardzo wcześnie powstawały pierwsze wspólnoty chrześcijan. Zaglądamy do środka dawnych domów i kościołów, prostych, wykutych w skale pomieszczeń. Trzeba przyznać, że to naprawdę robi wrażenie. Warto tu zajrzeć, choć na chwilę, żeby zobaczyć, jak wyglądało codzienne życie mieszkańców Kapadocji. Niezwykłe jest to, że w tych wykutych w skałach domach przez długie lata normalnie mieszkali ludzie i funkcjonowały całe wspólnoty. Co ciekawe, nawet dziś w Kapadocji można jeszcze znaleźć pojedyncze miejsca, gdzie ludzie wciąż mieszkają w takich skalnych domach. Zachowane freski i wnętrza pokazują, jak wyglądało życie pierwszych chrześcijan w Kapadocji. Dziś Göreme znajduje się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO i pozostaje jednym z najważniejszych namacalnych świadectw wczesnego chrześcijaństwa w tej części Anatolii. Kapadocja to naprawdę niezwykłe miejsce. Z jednej strony głęboka historia, z drugiej krajobraz pełen form i przestrzeni, które trudno porównać z czymkolwiek innym. Kiedy patrzymy na te doliny i niezwykłe kształty skał, wszystko jakby na chwilę zwalnia tempa. To nie są widoki do szybkiego zwiedzania. Tutaj po prostu aż chce się zwalniać kroki i zostać choć chwilę dłużej. Tak, takie miejsca jak to potrafią zatrzymać, wyciszyć i przypomnieć, jak piękny i pełen historii jest ten region Turcji.
Będąc w Kapadocji, warto zobaczyć ją nie tylko z tych znanych punktów widokowych. My zdecydowaliśmy się na coś innego. Przejazd jeepami po okolicznych dolinach i bezdrożach. I trzeba przyznać, to była naprawdę pełna adrenaliny, a przy tym niezwykle piękna przygoda. Nierówne drogi, zmieniające się, zapierające dech w piersiach krajobrazy, krótkie przystanki w najpiękniejszych miejscach. To zdecydowanie ten sposób odkrywania Kapadocji, który pozwala poczuć jej prawdziwy charakter, piękno krajobrazu, ciężar historii i przestrzeń, która od wieków pozostaje niemal nienaruszona. Wyjazd jeepami miał być połączony z widokiem startujących balonów unoszących się nad Kapadocją. Niestety ze względu na zapowiadane silne wiatry loty zostały odwołane. Z jednej strony naprawdę szkoda. Marzyło nam się, aby zobaczyć ten znany pocztówkowy obraz. Z drugiej, mieliśmy wrażenie, jakby czas w Kapadocji na chwilę się zatrzymał. Każdy kolejny przystanek odsłania coraz piękniejsze widoki. Cisza, przestrzeń i krajobraz, który mówi sam za siebie. Tak właśnie smakuje Kapadocja. Przejazd jeepami zrobił na nas naprawdę niezwykłe wrażenie. Krajobrazy i jazda po nierównym terenie dały solidny zastrzyk adrenaliny. Były też oczywiście inne, również interesujące formy zwiedzania Kapadocji, na przykład na kładach czy na wielbłądach, co musiało być niezwykle ciekawym doświadczeniem.
Tym razem oglądaliśmy Kapadocję w innej odsłonie, bez balonów, ale też bez tłumów, bez tego charakterystycznego porannego spektaklu na niebie. Spokojniejszą, bardziej surową, jakby bliższą temu, jak wyglądała przed wiekami. Może mniej instagramowo, ale zdecydowanie bardziej naturalnie. Jeśli kiedyś zdarzy się Wam to, co nam, że loty balonów zostaną odwołane, a podobno zdarza się to dość często, nie rozpaczajcie. Kapadocja jest tak piękna, że bez tych balonów naprawdę też potrafi zachwycić. Ten intensywny dzień kończymy wieczorem tureckim w jednej z restauracji wykutych w skale. Przy kolacji oglądamy tradycyjne lokalne tańce ludowe i na chwilę zanurzamy się w kapadockiej kulturze ludowej. Na zakończenie zaglądamy do Saratlı, podziemnego miasta, które pokazuje zupełnie inną, mniej oczywistą stronę Kapadocji. To wielopoziomowy kompleks wykuty w miękkiej skale powstały jako miejsce schronienia w czasach zagrożeń. W wąskich korytarzach i ukrytych pomieszczeniach widać ślady codziennego życia. Dawne magazyny, kuchnie, miejsca spotkań, a nawet przestrzenie przeznaczone na pochówek zmarłych. Takie miasta pozwalały całym społecznościom przetrwać pod ziemią w czasach zagrożeń i prześladowań. Tak kończymy zwiedzanie Kapadocji. Z lekkim niedosytem, ale też z poczuciem, że zobaczyliśmy nie tylko krajobrazy, lecz także fragment prawdziwej historii. I tym samym domykamy naszą anatolijską podróż. Na krótką chwilę zatrzymujemy się jeszcze w Konii, starożytnym Ikonium. Zaglądamy do jednego z tutejszych meczetów, który trochę przypomina błękitny meczet w Stambule. A potem?
A potem ruszamy dalej. Oczywiście tam i jeszcze dalej. Do zobaczenia!